A teraz chciałbym prosić o wystąpienie pana profesora Adama Glapińskiego, prezesa Narodowego Banku Polskiego. Bardzo prosimy, panie prezesie.
Szanowni Państwo, wydarzenia z ostatnich tygodni pokazują, jak niepewne są czasy, w których żyjemy i jak kruche mogą być założenia będące podstawą przewidywania najbliższej przyszłości. Po raz kolejny okazało się, że w jeden dzień mogą zmienić się główne źródła ryzyka, a co za tym idzie priorytety naszego działania. Jeżeli chodzi o reakcję rynków finansowych na agresję zbrojną Rosji przeciw Ukrainie, to oprócz osłabienia kursów walutowych gospodarek naszego regionu i przeceny aktywów na rynkach finansowych, szybko zareagowały także ceny surowców energetycznych. I nie wiadomo, czy to koniec dostosowań. Droższe są także surowce rolne, których Rosja i Ukraina są ważnymi eksporterami. Już dziś zatem wiadomo, że rosyjska agresja zbrojna przeciw Ukrainie będzie nie wiadomo na jak długo i jak bardzo dodatkowo po- będzie podbijała inflację w Polsce. Pamiętajmy, że nawet bez tego wysoka inflacja była poważnym wyzwaniem dla banków centralnych na świecie, w tym także dla Narodowego Banku Polskiego. W ostatnich miesiącach inflacja wyraźnie rosła, osiągając w wielu gospodarkach najwyższe od kilkudziesięciu lat poziomy. W strefie euro w lutym bieżącego roku dynamika cen zbliżyła się do sześciu procent, czyli najwięcej w historii tej strefy. A w niektórych jej krajach, na przykład na Litwie czy w Estonii, inflacja jest już dwucyfrowa. W Stanach Zjednoczonych dynamika cen jest najwyższa od czasu szoków naftowych lat siedemdziesiątych dwudziestego wieku i w styczniu sięgnęła siedem przecinek pięć procent. Przykłady można by mnożyć. Przyczyn podwyższonej globalnie inflacji należy upatrywać w złożeniu kilku szoków, których siła i trwałość zaskoczyły. Przede wszystkim silnemu popandemicznemu ożywieniu popytu w globalnej gospodarce nie towarzyszył niestety wystarczający wzrost podaży. Najbardziej spektakularne skutki takiego stanu rzeczy widzieliśmy na rynku surowców energetycznych.
Podwyższony mocno poziom inflacji obserwowany na całym świecie nie ominął Polski. Także i u nas pierwotnym impulsem do wzrostu cen wielu dóbr i usług były szoki zewnętrzne związane ze wzrostem cen surowców i napięciami w sieciach dostaw. Podwyższona inflacja jest więc po części ceną, jaką płacimy za relatywnie niewielkie straty gospodarcze w kryzysie pandemicznym oraz za trwające dynamiczne ożywienie aktywności gospodarczej. Dzięki odpowiedniej polityce gospodarczej, w tym szybkiej i zdecydowanej reakcji N B P, udało się nam skutecznie złagodzić spadek aktywności i uchronić pracowników przed masowymi zwolnieniami i widmem wysokiego bezrobocia. Dzięki temu nasz system finansowy jest stabilny, a fundamenty polskiej gospodarki pozostają mocne. Jest ona odporna na kolejny szok, z którym niestety będziemy się musieli zmierzyć. Szanowni Państwo, wzrost presji inflacyjnej i nakierowany na jej ograniczenie wzrost stóp procentowych oddziałują na sektor bankowy w różnoraki sposób. Korzystnie na bieżące wyniki banków oddziałuje oczywiście wzrost marży odsetkowej. Znalazło to już odzwierciedlenie w dochodach odsetkowych banków i w ich zyskach za ostatni rok. Kwestią, która była ostatnio nagłaśniana w mediach, jest wpływ rosnących stóp procentowych na koszt obsługi kredytu i sytuację finansową gospodarstw domowych. Chciałbym poświęcić temu tematowi nieco czasu. Wrażliwość poszczególnych kategorii kredytów i kredytobiorców na wzrost stóp procentowych jest zróżnicowana. Najbardziej czułe na wzrost stóp procentowych portfele to kredyty mieszkaniowe, ponieważ oprocentowanie dominującej części tych kredytów ustalane jest według zmiennej stopy procentowej, a okresy spłaty kapitału są długie. Jednak chciałbym zwrócić uwagę, że dobre praktyki rekomendowane od dawna przez K N F i szczegółowe rozwiązania przyjęte przez banki powinny zapewnić odporność kredytobiorców na wzrosty stóp procentowych. Podsumowując, w obecnych warunkach dotychczasowy i oczekiwany przez rynek wzrost stóp procentowych nie powinien skutkować istotnym wzrostem ryzyka kredytowego. Jego efekty powinny być umiarkowane również dla budżetów większości zadłużonych gospodarstw domowych. Tymczasem w przestrzeni publicznej zaczynają pojawiać się różne pomysły sugerujące konieczność jakiegoś zamrożenia stóp procentowych. Wypowiedziałem się już wcześniej na ten temat, ale chciałbym raz jeszcze podkreślić, że stanowczo się z tym nie zgadzam i uważam ten pomysł za chybiony i szkodliwy. Chciałbym również przypomnieć, że dla kredytobiorców spłacających kredyty mieszkaniowe, którzy znaleźli się w trudnej sytuacji finansowej, istnieją już rozwiązania instytucjonalne umożliwiające udzielenie im tego wsparcia. Po nowelizacji ustawy o Funduszu Wsparcia Kredytobiorców w dwa tysiące dziewiętnastym roku kryteria dostępu do niego są relatywnie łatwe do spełnienia dla osób, których spłata kredytu stanowi istotne obciążenie budżetu.
Zasób utworzonego z wpłat banków funduszu był dotychczas wykorzystany w bardzo niewielkim zakresie. W tej chwili nie widzę żadnej potrzeby rozpatrywania alternatywnych metod wsparcia kredytobiorców. Szanowni Państwo, kwestie, które omówiłem, były do tej pory najważniejszymi tematami dotyczącymi systemu finansowego, które chciałem poruszyć na dorocznym forum bankowym. Jednak dziś widzimy, jak blade stały się one w obliczu bezprecedensowych wydarzeń za naszą wschodnią granicą. Znów stanęliśmy przed koniecznością podejmowania niestandardowych działań. Nie było czasu na wnikliwe analizowanie i zastanawianie się nad optymalnymi decyzjami. Reakcją części osób w obliczu wzrostu niepewności był wzrost zapotrzebowania na gotówkę. Przypominam, że N B P zapewnia na bieżąco podaż pieniądza gotówkowego tak, aby społeczeństwo zawsze miało dostęp do pieniądza krajowego i bezwzględne poczucie bezpieczeństwa w tym względzie. Na zakończenie chciałbym mocno podkreślić, że solidaryzujemy się w pełni z naszymi przyjaciółmi z Ukrainy i pomagamy im w zakresie naszego mandatu i naszych możliwości. Między innymi bez wahania wsparliśmy naszych sąsiadów, udostępniając Bankowi Centralnemu Ukrainy słopa walutowego do równowartości czterech miliardów złotych. Wychodzimy z założenia, że każda z instytucji ma w tych trudnych warunkach swoje zadanie do wykonania i powinna je realizować. Banki również mogą wspierać społeczeństwo ukraińskie w zakresie swoich możliwości. Solidarność z Ukrainą jest teraz naszą wspólną polską powinnością. Dziękuję Państwu za uwagę.
Dziękujemy panu prezesowi, dziękujemy bardzo i chciałbym podkreślić ogromną rolę Narodowego Banku Polskiego w różnych sytuacjach kryzysowych, z jakimi mieliśmy do czynienia w ostatnich latach, ale także w ostatnich tygodniach. Chcę wskazać tutaj na ogromną otwartość, ale także sprawność organizacyjną i operacyjną Narodowego Banku Polskiego przy rozwiązywaniu problemów chociażby z dystrybucją i z dostawami gotówki dla naszych klientów. Dzięki temu wysiłkowi, dzięki bardzo rzetelnej, codziennej współpracy udało się rozwiązać wielu, wiele problemów. I jeszcze jedna uwaga. Problem dezinflacji w kolejnych miesiącach i kwartałach to oczywiście problem, gdzie główną rolę odgrywa Narodowy Bank Polski, ale to jest problem nas wszystkich i niewątpliwie współpraca pomiędzy N B P, Zarządem, Radą Polityki Pieniężnej i bankami będzie tutaj bardzo potrzebna, także współpraca nasza z różnymi innymi instytucjami.